Pobożne wezwania do Anioła Stróża. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dobry Aniele, mój doradco, natchnij mnie. Dobry Aniele, mój obrońco, chroń mnie. Dobry Aniele, mój czuły przyjacielu, miłuj mnie. Dobry Aniele, mój pocieszycielu, umocnij mnie. Dobry Aniele, bracie mój, bądź zawsze przy mnie. Dobry Aniele, mój nauczycielu, pouczaj mnie. Dobry Aniele, mój pasterzu, prowadź mnie. Dobry Aniele, świadku wszystkich moich działań, oczyść mnie. Dobry Aniele, pomocy moja, wesprzyj mnie. Dobry Aniele, mój czujny stróżu, przyjdź mi z pomocą. Dobry Aniele, mój orędowniku, módl się za mnie. Dobry Aniele, mój pośredniku, wstaw się za mną. Dobry Aniele, mający dbać o moje postępowanie, kieruj mną. Dobry Aniele, mój przewodniku, pozostań przy mnie. Dobry Aniele, światło moje, oświeć mnie. Cytat. Jeśli nie zadasz sobie gwałtu, aby szybko wyko- wykonać to, co będzie ci polecone, więcej ci się nie pokażę. Anioł stróż do świętej Gemmy Galgani. Amen.